Już? Nagrywa się? Cześć, to Odsłuch gitarowy i temu podobne. W dzisiejszym odcinku będziemy się polecać. Zapoczątkował to Rockday i Ksanty, a ja pozwolę sobie to kontynuować. W dzisiejszym odcinku powiemy... Dobra, inaczej. Robię to na pewno spontaninie, więc się nie dziwcie, że są ten... To jest podejście chyba trzecie. Polecam Cisza też gra. Czemu? Facet ma sporą wiedzę na temat cyfrowych urządzeń, czyli te wszystkie... Przede wszystkim nie gra tak jak ja, Ksanty, Rockday, czy połowa moich znajomych, których widziałem na oczy w akcji, korzysta z cyfrowych multi-efektów. Nie korzysta z typowego wzmacniacza, tylko wszystko słuchawki i multi-efekt. Dale, szacun za to, bo ja bym tak nie potrafił. Ja się po prostu z tym czuję dziwnie. Nie wiem, może kwestia doświadczenia. Mówisz bardzo dużo o DAW-ach, czyli Digital Audio Workstation, o pracy z metronomem, o gitarach siedmiostrunowych. I nie podchodzisz przede wszystkim... Dale nie podchodzi przede wszystkim do gitary, że to jest tylko instrument. On to traktuje jako pasję, jako coś, co po prostu napędza życie. Przynajmniej jak czytam jego wpisy, oglądam zdjęcia, to ja po prostu mam takie poczucie, że po prostu to jest jego konik, który po prostu daje mu siłę. Poniżej tego filmiku, gdzieś tu, albo jak na samym filmiku, będzie link do jego bloga, czyli cisza tez gra.blogspot.pl, na którym możecie poczytać wiele ciekawych rzeczy, począwszy od obalania mitów i jakichś tam drobiazgów, skończywszy na bardzo, bardzo pasjonujących rzeczach. Wiedza jest po prostu jego, dla mnie po prostu bardzo pożyteczna, bo kilka rzeczy, jak na przykład wybór strun, a naciąg ich, no, które tam zamieścił na swoim blogu, no, była dla mnie ciekawa. Jak również, co jeszcze takiego, co mi utkwiło w pamięć? Strojki i to jak po prostu kolejnego gościa tam Obalił mit. Ale to sobie już sami przejrzycie, dopatrzycie. Tak jak mówię, Ksantyp z Rockdayem to zaczął. Mam nadzieję, że kolejnego challenge'a podejmie. Cisza też gra ze swojej strony w stosunku do kogoś, kto zajmuje się tematyką gitarową i przy okazji dzięki Dale'owi poznam jakiś ciekawy blog, forum albo coś innego w tym temacie. Czy coś chcę więcej dodać? Nie, przede wszystkim... Dobra, chcę dodać. Przede wszystkim trzeba się trzymać razem, bo wiedzę możesz tam gdzieś powielać, ale ta wiedza, która się będzie powielać, to tak naprawdę z jednej strony wam się utwardzi, a z drugiej strony będziecie mieli pewność, że nie tylko jedna osoba tak twierdzi, tylko jest kilka osób, które coś, któremu nie mówią głupot. Skoro jedna osoba może mówić głupotę, ale skoro dwie już mówią to tak samo, no to wypadałoby się zastanowić, czy to na pewno nie jest, czy to jest mit, czy to jest hit. Że tak to ujmę. Hot or not. Tak jak mówię, no będę się starał też sam regularnie coś tam wrzucać na temat blogów, które polecam i tak dalej. Na chwilę obecną serdecznie polecam Cisza też gra Dale'a Coopera i jego forum alternatywne, które możecie sobie wygooglać, bo nie pamiętam adresu, przyznaję się bez bicia. Pozdrawiam, Mrugaczek, odsłuch gitarowy i temu podobne.